Cześć, nazywam się Krzysiek, jestem ewangelistą Gita i innych dobrych praktyk. I zaprosiłem dzisiaj do siebie Adriana.
Cześć.
Adrian przyszedł do mnie z prostym, ale bardzo ciekawym problemem. Czy mógłby coś więcej powiedzieć?
Z chęcią. Ostatnimi czasy rozpocząłem swoją pracę z Gitem i zastanawiam się, jak zsynchronizować swoją pracę z nowymi feature'ami z głównym branchem, tak żeby się w tym wszystkim nie pogubić.
Bazując na tym, o czym rozmawialiśmy, mam tu już przygotowany przykład. Więc jesteśmy w momencie, gdy na naszym feature branchu dewelopujemy jakiś feature i oczywiście nasza praca poszła do przodu. Napracowaliśmy się cały dzień, a tymczasem z perspektywy mastera też poszły, też zostały zrobione commity. I teraz w tym flow, które ja proponuję, jesteśmy teraz na branchu feature z perspektywy tego brancha, robimy git rebase na mastera, co będzie wiązało się z tym, że ten commit pojawi się na masterze tak jakby. Czyli tak jakby to, co było na masterze, zostało wciśnięte między nas a wspólną historię. Dalej pracujemy nad naszym featurem i sytuacja się po prostu powtórzy, że znowu my coś dodaliśmy, a na masterze poszła robota do przodu i znowu y, trzeba będzie zrobić rebase'a, ale ten, ten przeskoczymy ten moment. Feature jest skończony, wystawiliśmy code review i następnego dnia wprowadzamy poprawki związane z tym code review. Pojawia się w naszym branchu nowy commit. W międzyczasie na masterze z perspektywy mastera pojawiły, nowe, pojawiły się nowe commity, więc my, będąc na, branch, na branchu feature, znowu robimy to, co wcześniej, czyli rebase na mastera. I to, co teraz mamy, to prosta historia. Teraz pozostaje nam tylko wrócić na mastera i przenieść się na branch feature. To jest tak zwany fast forward i w tym momencie można spuszować. Teraz można troszkę dyskutować o tym, czy stworzyć tutaj commit merge'ujący, czy te trzy commity zesquashować, ale powiedzmy, że możemy nawet teraz je spuszować, to mamy prostą historię. Od razu przechodzimy do drugiej sytuacji, czyli Git Flow. I analogicznie od razu na naszym feature branchu pojawia się commit na pierwszą część dnia, a na, z perspektywy mastera Na masterze też pojawia się jakaś praca, więc my, e, chcąc się być na bieżąco z masterem, robimy teraz nie rebase, a merge. To jest ta różnica. I pojawia nam się taki commit e, merge'ujący. E, dalszą część sobie darujemy, ale ją przeskoczymy, ale pojawi się coś podobnego, czyli na naszym feature branchu pojawi się commit, na masterze też coś i znowu zmerge'ujemy te zmiany. Jesteśmy teraz w sytuacji, gdy przez drugą część dnia skończyliśmy tutaj pracę. Na masterze pojawiły się nowe commity i my znowu zmerge'owaliśmy. Następnie wystawiamy analogicznie jak wcześniej code review. Gdy to code review już powiedzmy następnego dnia skończymy, to w międzyczasie na masterze pojawiły się commity i gdy nasze code review, nasz feature jest już skończony, to my znowu kolejny raz musimy zmerge'ować mastera do siebie i dopiero teraz możemy merge'ować się do mastera. Teraz tworzymy commit merge'ujący. O nie tak. Aha. Teraz robimy merge z mastera, z feature'a do mastera. Aha, git merge.
Dzięki, Krzyśku, za przedstawienie mi mojego problemu w dwóch różnych podejściach, ale cały czas nurtuje mnie pytanie w takim razie, które z tych podejść wybrać w codziennej pracy, jakie są wady i zalety? Mógłbyś mi coś więcej powiedzieć?
To możemy teraz, mamy obrazek, podliczyć, ile mamy commitów po jednej i po drugiej stronie. W podejściu z rebase'ami mamy trzy commity na masterze, także mamy trzy commity na masterze w podejściu z merge'ami. Mamy trzy commity, które są właściwymi commitami, pierwszy, drugi i code review w podejściu z rebase'ami. Mamy tutaj także te same commity w podejściu z merge'ami. To, co jest więcej w podejściu z merge'ami, to są tutaj te commity merge'ujące, które są po prostu takie dodatkowe. Dodatkowo tutaj historia jest prosta. Tutaj historia jest taka, no rozjeżdża się i jest taka nieliniowa, trudniej się w tym nawiguje.
Mhm, rozmawiamy tutaj o tym przypadku, którym jest dosyć prosty, ale powiedz mi, co się dzieje w przypadku, gdy na takim naszym kodzie pojawi się yy, konflikt?
Konflikty będą się pojawiać niezależnie od tego, czy robimy rebase czy merge, tak upraszczając sytuację, i myślę, że one nic nie wniosą do naszych tutaj rozważań na temat, która, który workflow stosować.
Mm, to w takim razie powiedz mi, Ja widzę już korzyści, ale powiedz mi, które z tych podejść ty stosujesz i powiedz mi może, czemu akurat to robisz.
Ja stosuję to podejście z rebase'ami z lewej strony, bo bardzo ważna jest prosta historia. Podejście po prawej stronie tworzy niepotrzebne commity emerge'ujące, które bardzo zaciemniają historię. Tutaj mamy trywialny przypadek, że mamy tylko e, tak naprawdę kilka commitów i jedno code review, e, a w przypadku, gdy zespół jest większy, jest więcej ludzi i tych commit, te historie bardzo się rozjeżdżają we wszystkie strony, jest to po prostu nieczytelne.
Mhm. Dziękuję bardzo. Ja chyba już nie mam więcej pytań. Zostaje tylko przyjść następnego dnia do pracy i spróbować tego, co mi właśnie opowiedziałeś. Dziękuję bardzo.
Dzięki.